Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mamy vloga. Dzisiaj jest piątek, ja niedawno wstałam, jest godzina 10:44, czy może nie tyle co niedawno, bo przed 10, ale jeszcze się w ogóle nie ogarnęłam. Będę pić herbatę, zjadłam śniadanie i postanowiłam, że nagram vloga, żeby cokolwiek było. Powiem Wam, że już od kilku dni zbieram się do tego, żeby nagrać wieczorną pielęgnację, ale jak tylko zmontuję filmik na komputerze, go zobaczę, to stwierdzam, że to nie jest to, że ja wyglądam źle, że światło jest nie takie, że wszystko jest nie takie i już chyba kilka filmików takich nagrałam i żaden nie był dobry, a we vlogu jest zawsze okej. Zawsze, znaczy wiecie, tak do vloga podchodzę tak bardziej na luzie, że nie wszystko musi być perfekcyjne, bo perfekcyjne życie po prostu nie jest. Może być troszeczkę ciemno, mam zasłonięte rolety, bo jak słyszycie, panowie są za oknem. <laughs> Panowie są za oknem, bo budynek jest ocieplany i tutaj chodzą przy moim rusztowaniu przy oknie i też nie chcę głośno mówić, żeby nie słyszeli. <laughs> Wiecie, jak to jest. No i co będę dzisiaj robić? Dzisiaj, a to tak właśnie, dzisiaj to tak sobie zamierzamy jechać na jakiś spacer. Chcę jeszcze tylko na chwilę wejść do Home and You, bo takie fajne karteczki widziałam. Zresztą ja Wam wszystko pokażę. Wcześniej jeszcze, chyba 2 dni temu byłam w Home and You i chciałam kupić taką skrzynkę, wiecie, taką białą skrzynkę na, taką jak gdyby na jabłka, coś takiego, no w każdym razie taką skrzynkę białą, o, efekty specjalne. Taką skrzynkę białą, a do tego cotton balls, żeby włożyć i postawić w rogu przy oknie, w takim miejscu pustym. I potem jak ja to w końcu kupię, to Wam pokażę, jak to wygląda. I w tym rogu to postawić i tak ładnie by to wyglądało, tylko Home and You stacjonarnie nie ma ani skrzynki, ani cotton balls, tylko przez internet i muszę właśnie zamówić. I co chciałam jeszcze powiedzieć, bo jeżeli ktoś nie ma Instagrama, to nie wie, założyłam Snapchata i Snapchat to oczywiście, mój Snapchat to Sylwia Guzowska, bo tak mnie najłatwiej znaleźć. Pod tym nickiem i tam jestem na bieżąco tak naprawdę. Jak nie nagrywam vloga, to jestem na Snapie, tak naprawdę nawet jak nagrywam vloga, to i tak będę na Snapie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, Sylwia Guzowska, pamiętajcie. I coś chyba jeszcze też chciałam powiedzieć oprócz tego Snapchata. Aha, wiecie co, ja doszłam do wniosku, że ja odkąd właśnie zaczęłam, przyjechałam do domu i zaczęłam robić jakieś tam makijaże, testy i zaczęłam korzystać z podkładów, to znowu moja buzia wróciła do tego, co było. Na przykład wczoraj robiłam makijaż i użyłam podkładu, czyli tego podkładu z Catrice All Matte Plus i chyba jak nie używałam pudru, Moja buzia nie reagowała wypryskami, ale potem na niego oczywiście do zdjęć staram się, żeby to było ładnie wyglądało, to używam tego pudru Anti-Shine i powiem Wam, na mojej cerze mieszanej w stronę tłustej, Boże, jak głośno, mam nadzieję, że mnie słyszycie, na mojej cerze mieszanej w stronę tłustej, jak na przykład nałożę taki makijaż, podkład plus puder, koniec, tak się zapycha, wyskakują mi krosty i w ogóle nie mogę sobie nic z tym poradzić, więc od dziś znowu nie robię makijażu twarzy, nie nakładam żadnych podkładów. Chcę, żeby moja buzia wróciła do takiego stanu jak wcześniej, bo już po prostu się wykańczam. Denerwuje mnie to bardzo, bardzo mocno, więc podkłady odkładam na bok. Dobra, ja idę myć buzię, bo jest no prawie 11, a ja jeszcze się nie ogarnęłam. To chyba był najdłuższy makijaż w moim życiu, bo robiłam go z godzinę, a pomalowałam tylko bronzer, oczy i brwi, korektor pod oczy, więc tak, skończyłam. Dzwoni telefon mojej mamy, więc możecie słyszeć. I chciałam Wam powiedzieć jeszcze zanim wyjdę, bo jedziemy na obiad, dzisiaj jemy na mieście i chciałam Wam pokazać moje buty, o które bardzo często pytacie na Instagramie, bo większość z Was tutaj na YouTubie jest też na Instagramie i zaraz Wam je pokażę i powiem, za ile teraz są. Te buty, o które bardzo, bardzo często pytacie, one wyglądają tak. Tutaj mają taki, o widzicie, coś takiego, są takie brązowiutkie, kupione w H&M. Ja je kupiłam już 2 miesiące temu, ale o te buty najczęściej pytacie i one teraz na promocji w H&M są za 20 zł. Ja je kupiłam wtedy za 40, a teraz możecie dostać za 20. I powiem Wam, że rozmiar jest trochę w nich przekłamany, ponieważ ja normalnie noszę 37, 38, a tutaj mam 36 i na początku były takie niewygodne, ale już po rozchodzeniu są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Pewnie z jakością nie jest jakoś tam rewelacyjnie, ale ja nie chodzę, więc <laughs> jakoś tak mocno ich nie niszczę. Ale jeżeli jesteście zainteresowane tymi butami, to polecam za 20 zł w H&M teraz. I teraz chciałam Wam jeszcze pokazać, bo pod ostatnim filmikiem pisałyście mi, że jest troszeczkę pusto na tej komodzie. Ja jednak pozmieniałam i zrobiłam właśnie coś takiego. Jak widzicie, tu jest wszędzie styropian, ponieważ remontują budynek i tutaj na parapecie mam wszędzie mnóstwo styropianu. Jest tak gorąco, że nie da się wysiedzieć przy zamkniętym oknie, a wiadomo, no, ocieplają budynek, więc ten styropian jest codziennie. Codziennie jest półki sprzątane i codziennie, jak widzicie, jest, zobaczcie, ile jest styropianu po prostu dosłownie wszędzie. Ale tak się prezentuje ta półka. Dajcie znać, czy teraz może być. Wydaje mi się, że ten kwiatek, tak jak mówiłyście, właśnie ocieplił wizerunek. Te lustro tutaj wstawiłam i tak to właśnie się teraz prezentuje.
Właśnie siedzę w samochodzie i czekam na tatę, bo poszedł do optyka zanieść moje okulary przeciwsłoneczne, bo już mam taką parę, którą bardzo lubię, a oderwało mi się, wiecie, ta nausznica mi się oderwała, tak to się mówi? Chyba tak, no nie wiem. Oderwała mi się i tak bardzo, bardzo długo miałam te okulary i chcę je nosić, ale ciągle mi nie po drodze do optyka, więc w końcu to zrobię, oddamy i za chwilę jedziemy na obiad, gdzieś coś zjeść na obiad. Nie mam pojęcia jeszcze gdzie. Powiem Wam, że jest tak gorąco, jest chyba ze 40 stopni, jak nie więcej w słońcu, a w cieniu jest ze 35, więc dosłownie się roztapiam. Więc tak, ja sobie poczekam jeszcze na tatę i za chwilę jedziemy. Jechaliśmy na obiad do restauracji w środku lasu. Tak to wszystko wygląda, tam można wejść do środka, a my siedzimy tutaj. Babskie Jadło się nazywa, za Płockiem, więc jeżeli ktoś jest z Płocka, to polecam. I jest tutaj tak słaby internet, że nawet nie mam jak Wam wysłać zdjęcia na Instagram. Kury w pobliżu restauracji. Na rosół. Na rosół, no. Co?
Tamte białe to
Tata mówi, że tamte białe to indyki, mama. No. A tutaj restauracja z przodu. Przy drodze. No, z górki. Wszyscy najedzeni, więc jedziemy dalej.
Wróciłam właśnie do domu, byliśmy w restauracji. Nie wiem, czy te takie przebitki tam, to co nagrywałam w tej restauracji, w tej karczmie, czy Wam się pokażę, czy nie, czy dodam to do filmiku, bo nie wiem jak z tym głosem, bo ja jak nagrywam na zewnątrz telefonem, to czasami przytykam palcem i potem jest tak cicho, że tego się w ogóle nie da oglądać, no ale nie wiem, po prostu jak będzie, to na pewno przed tym, co teraz mówię, widzieliście te klipy, więc trochę tak pojeździliśmy. Musiałam jeszcze wstąpić do krawcowej, bo chciałam zmniejszyć swoją spódnicę, no i te okulary z optyka udało mi się odebrać. Poszłam i właśnie tylko brakowało mi do okularów śrubki i pani mi zrobiła to od razu na miejscu i nawet nie brała za to pieniędzy, więc moje ulubione okulary wróciły do łask. Powiem Wam, że mają już, nie wiem, ze 3 lata, ze 4 i one tak leżały już bardzo długo, a najlepiej się z nich czuję. Najlepiej się w nich czuję z tych wszystkich okularów. Jutro jest sobota, jutro jadę do Warszawy, więc będzie ciekawie. Pewnie już jak oglądacie ten filmik, to jest już po wyjeździe, ale będziecie mogły albo już oglądałyście relacje na Snapie. Więc tak, jeśli chodzi o pogodę, powiem Wam, że jest tak gorąco dzisiaj.
Po prostu pogoda to osiągnęła szczyt, ale idą jakieś chmury, mam nadzieję, że przyjdzie burza i trochę popada, żeby się schłodziło, bo jest okropnie i wycisnęłam sobie krostę. Moja buzia jest teraz w takim stanie, że mam ochotę po prostu tylko siedzieć w domu i najchętniej bym nigdzie nie wychodziła i w ogóle się nie malowała, bo cokolwiek z nią zrobię, <laughs> czuję, że jest źle. Więc tak, jak z małej krosty zrobić wielką bombę na pół twarzy, to <laughs> ja to potrafię. No dziewczyny wiedzą, o co chodzi, jeśli chodzi o takie wyciskanie małej krosty i potem robi się taka wielka. Więc tak, dobra, idę się ogarnąć, tak jak mówię, niedawno wróciłam, muszę jeszcze poćwiczyć, ale na razie jest mi tak gorąco, że nie mam siły. Wracam do Was, żeby się z Wami już pożegnać. Zrobiłam sobie maseczkę, właśnie się wykąpałam, zrobiłam sobie peeling z kawy. W domu troszeczkę rzadziej mu robię, bo w szkole to robiłam co 2 dni, tutaj w domu co kilka dni, ale jeżeli macie rozstępy, to polecam Wam peeling z kawy, a dzisiaj zrobiłam sobie maseczkę z Nacomi, taką maskę z oliwkami. To jest maska algowa, tutaj ma dodatki właśnie oliwki. Powiem Wam, że rewelacyjna i rewelacyjnie rozjaśnia twarz, a jako że ja mam dzisiaj wyprysków po prostu masę, aż mnie cała <laughs> twarz dosłownie boli, to stwierdziłam, że dzisiaj będzie taka maska ratunkowa, że tak mogłabym to właśnie nazwać. Mam nadzieję, że troszeczkę mi pomoże. Naprawdę bardzo, bardzo fajna jest ta maska. Jeżeli macie problemy z cerą, to polecam tą z Nacomi. I tak, będę się już z Wami żegnać, tak jak mówiłam na początku, bo jest godzina 21, ja jeszcze paznokcie mam niezrobione, więc chcę jeszcze te paznokcie na jutro zrobić, wyrwać brwi i pomału się kłaść spać, bo jutro muszę wstać o... no tak po 7, bo o 9 chcę wyjechać, a zanim sobie zrobię makijaż, to tak no po 7 będę musiała wstać, więc tak, ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!